Ja przed każdym odcinkiem. Zostawcie łapeczkę w górę i subika. Widz zostawiający łapkę w górę. Widz zostawiający subika. Elo ziomeczki spod poduszeczki, ja jestem Retaszek, a w dzisiejszym filmie będziemy sobie grać w Fortnite'a. Ale niezwykłego, ponieważ możemy używać tylko broni, które używają średnich naboi albo w ogóle nie są broniami, w sensie albo są broniami, nie używają broni, yy, znaczy naboi. Więc co, lecimy! A więc my już jesteśmy w busie, objąłem cel na obułapaną odkrywkę. Nie wiem dlaczego akurat tam, może tam będą jakieś fajne itemki, albo nie będą fajne itemki, albo przegramy od samego początku. W ogóle muszę wam powiedzieć, widzowie, że to moje drugie podejście, bo oczywiście musiałem coś poplątać z O B S-em i włączyło mi się, że nagrywa mi się czarny ekran, ale nieważne, ważne, że teraz już y, jest ok. Można się odstresować graniem Fortnite'a, a wy możecie oglądać, jak, jaki cudowny content dla was robię. Yy, no widzowie, no. Idziemy na tą skrzynię. Idealnie tu. Coś czuję, że tutaj będzie coś dobrego i tak. W miarę, w miarę. Chociaż nie lubię akurat tej broni, ale... O, to chociaż lepsze jest. Hyc, hyc, hyc. Chociaż i tak to wezmę tak na wszelki wypadek. Ale mamy rękawiczki, można się schronić jak coś. Tamta nowa strzelba. Y Tam widzę jakąś szarą broń. A nie, to jest zielona broń. No nie. Hmm, kleposoczek. Co to? To tylko po przyszedłem. W ogóle ciągle słychać jakieś takie dziwne dźwięki podejrzane. Ech, krzak.
Krzak akurat mi się wydaje absurdalny w jednym momencie. Dobra, wezmę krzaka. A co mi tam? O, akurat amunicja. W ogóle to jest strasznie dziwne. Mam wrażenie, że ktoś chodzi tutaj. Yy, szybkie rozszerzonko, nie? Na pewno nikt tutaj nie chodzi. No nikogo nie ma na obłupanej odkrywce. Ale dobra. Ja ogólnie nie lubię być ciągle w jednym miejscu, więc za chwilę się stąd będę zawijać. I znowu te niebieskie particlesy. Nie, kleposoczki lepsze od poteczek. Chociaż to zależy. Pod jakim względem. Ale dobra. A i mam tylko jedno podejście, nie? Jak teraz mi się nie uda, to, to wiecie, no to i tak wrzucę ten odcinek, ale no ten. A i bumeranga też nie, nie, bumeranga nie używam, bo wydaje mi się, że on jest zbyt mocny, aby go używać, dlatego go nie używam w tym challenge'u. Dobra, idę w tamtą stronę, tak żeby iść jak najdalej. Burza wygląda tak, jak jestem tu, to bardziej w lewo by się przydało skręcić. O, gdzieś tu. Nie, a nie, to mogę wziąć. Tego, z tego jeszcze nie korzystałem, dlatego dajcie mi się nacieszyć tą bronią. Leżę sobie tak po prostu na ziemi, super. W sensie, nie wiem też jaki ona ma poziom, bo wiem, że bumerang jest w miarę dobry, patrząc yy, na inne rzeczy. Dlatego uważam, że mogę go używać. Uważam, że mogę go używać, ale to dziwnie zabrzmiało. A, bo to jest taki laser. Dobra. Jak ma nieskończoność ammo? W sumie ona nie ma ammo. No to w sumie chyba mogę go używać.
Nie obrazicie się, widzowie, nie obrazicie. No, na pewno się nie obrazicie. Dobra, trzy. Nie odpuszczę ci. No nie, leczy się chłop. Gdzie on jest? Jak się zesrałem? Co to było w ogóle? O, małe fontanny klepu. To jest lepsze. Według mnie, o. To też jest lepsze, nieważne jaka rzadkość. Okej, może to jednak też jest zbyt O P, ale dobra. Już jak to zacząłem ten używać, no to bez sensu. W sumie mogłem wybrać to i to, to i tak nic nie dało, a nie chciałem zużywać złota. Dobra, to było trochę dziwne. O, kolejne fontanny klepku. To jest mega fajne, mi się strasznie podoba ta fontanna klepu. To jest taki tymbark, który ci daje mocy. O, klucznik, może w kluczniku coś będzie. O, no tak mam to ubłocenie. Bo się zdziwiłem na początku. I co to było? A nie, okej, wszystko jednak jest okej. Nie lubię chodzić po takich dużych lokacjach, bo jak jest otwarte terytorium. Czy to jakoś wybija? Nie, myślę, że to jakoś będzie wybijać. O. Czerwone punkty. Eee, a ja nie w tą stronę idę. Ja powinienem iść tak.
Dobra, już, już, już się zajmuję tobą. A tam. Ta broń jest zbyt kozacka w sumie. Strój, pocisk, dziedzictwo zaktualizowane, ekspert odpisany. No fajnie, że chociaż dostałem jakieś te... Nie będę tańczył emotki, ja nie jestem złym gościem. Niektórym tylko tańczę ludziom, ale to nieważne. Więc... A czy jak będę jechać tą drogą, to są będzie git. Pijemy potkę. To jest Tymbark pięćset mililitrów. A, ja klikałem. A dobra, nieważne co klikałem. Jeśli dobry humor masz, to może spać. Gdzie oni są? Gdzie są ci ludzie? Duży potencjał, aby wygrać teraz mam. Polecę sobie na obu panom odkrywkę, bo widzę, że tamten, że tam gościu z kluczem lata. A, bo ja tutaj już byłem. No tak, zapomniałem, że poleciałem na obu panom odkrywkę z samego początku, ale opłacało się wyjść. Zostaw mnie, zostaw. Poczekamy sobie chwilkę. Będziecie mieli cięcie, a ja sobie poczekam.
A few moments later.
A więc widzowie, mamy strefkę.
Uznałem, że sobie trochę pojeździmy tym samochodem, bo tam widziałem typka, ale był za daleko, bo więc nie chciałem go atakować. Yy, no, po prostu sobie pojeździmy w strefie. Nikt się w krzaku nie kampił, to ciekawe bardzo. Pewnie wszyscy jeszcze są na wysepce. Ej, dobra, mam kozacki pomysł. O kurde. Dobra. Aha, widzowie, nie odzywałem się jakieś pół godziny, mam, mam wrażenie, no i niestety zginąłem. No więc tak, no zakończymy na tym przygody z tym odcinkiem. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Żegnajcie, widzowie.